I trust you recognize the Last Supper, the great fresco by Leonardo da Vinci.
Mam nadzieję, że znacie Ostatnią Wieczerzę, słynny fresk Leonarda Da Vinci.
And my dear, if you would close your eyes.
Moja droga, proszę zamknąć oczy.
Please save us the parlor tricks.
Oszczędź nam swoich sztuczek.
You asked for my help, I recall.
Poprosiłeś mnie o pomoc.
Allow an old man his indulgence.
Pozwól starcowi na trochę przyjemności.
Now, mademoiselle, where is Jesus seated?
Proszę powiedzieć, gdzie siedzi Jezus.
In the middle.
Pośrodku.
Good.
Dobrze.
He and his disciples are breaking bread.
Łamie się chlebem ze swoimi uczniami.
And what drink?
A co piją?
Wine?
Wino.
They drank wine.
Pili wino.
Did. And one final question.
Dobrze. I ostatnie pytanie.
How many wine glasses are there on the table?
Ile kielichów stoi na stole?
One. The Holy Grail?
Jeden.
Open your eyes.
Święty Graal. Proszę otworzyć oczy.
No single cup.
Nie ma żadnego kielicha.
No chalice. Well, that's a bit strange, isn't it?
Żadnego kielicha. To trochę dziwne, prawda?
Considering both the Bible and standard Grail legend celebrate this moment as the definitive arrival of the Holy Grail.
Zwłaszcza, że zarówno w Biblii, jak i legendzie o Graalu pamiętny kielich pojawia się na ostatniej wieczerzy.
Hmm. Now, Robert, you could have helped if you'd be so kind as to show us the symbols for man and woman.
Robercie, mógłbyś nam teraz pomóc? Czy mógłbyś pokazać nam symbole męskości i żeńskości?
Oh, no balloon animals.
A zwierzątek z balonika nie chcesz?
You can make a great duck.
Umiem zrobić kaczkę.
This is the original icon for man.
Oto pierwotny symbol męskości.
It's a rudimentary phallus.
Fallus.
Quite to the point.
Całkiem trafnie, rzeczywiście.
Yes, indeed.
This is known as the blade.
Znany jako ostrze.
It represents aggression and manhood.
Oznacza agresję i męstwo.
It's a symbol still used today in modern military uniforms.
Symbol współcześnie używany na mundurach wojskowych.
Yes, the more penises you have, the higher your rank.
Im więcej penisów, tym wyższa ranga, bardzo męskie.
Those will be boys.
Now, as you would imagine, the female symbol is its exact opposite.
Jak można sobie wyobrazić, symbol żeński to jego przeciwieństwo, zwany kielichem.
This is called the chalice.
And the chalice resembles a cup or vessel, or more importantly, the shape of a woman's womb.
Przypomina on naczynia, co ważniejsze, kształt kobiecego łona. Graal nigdy nie był kielichem.
No, the Grail has never been a cup. It is quite literally this ancient symbol of womanhood.
Dosłownie jest nim ten pradawny symbol kobiecości.
And in this case, a woman who carried a secret so powerful that if revealed, it devastate the very foundations of Christianity.
A w tym przypadku to kobieta, która nosiła w sobie tak potężny sekret, że gdyby go ujawniono, podwaliny chrześcijaństwa ległyby w gruzach.
Wait, please.
Chwileczkę.
You're saying the Holy Grail is a person?
Mówi pan, że święty Graal to osoba?
A woman?
Kobieta?
And it turns out she makes an appearance right there.
I jak się okazuje, można ją zobaczyć. Właśnie tutaj.
But they're all men.
Tu są sami mężczyźni.
Now there.
Doprawdy?
What about that figure on the right hand of our Lord, seated in the place of honor?
A ta osoba po prawej stronie Chrystusa, siedząca na honorowym miejscu. Falujące rude włosy, złożone kobiece dłonie, lekki zarys piersi.
Flowing red hair, folded feminine hands, hint of a bosom, no?
Incroyable.
But tout à fait.
Niewiarygodne, ale prawdziwe.
It's called scotoma.
Umysł wybiera tylko to, co chce widzieć.
The mind sees what it chooses to see.
Who is she?
Kim ona jest?
My dear, that's Mary Magdalene.
To Maria Magdalena.
The prostitute?
Prostytutka?
She was no such thing.
Nie była prostytutką.
Smeared by the church in five hundred ninety-one Anno Domini.
Kościół tak zszargał jej reputację w pięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku.
Oh dear. Mary Magdalene was Jesus'
Maria Magdalena była żoną Jezusa.
This is an old wives' tale.
Babskie gadanie.
The original one,
O ważnej kobiecie.
There's virtually no empirical proof.
Nie ma na to dowodów.
He knows as well as I do.
On dobrze wie, że są.
There's much evidence to support it.
To są teorie.
Theories, there are theories.
Notice how Jesus and Mary are clothed.
Zauważcie, jak Jezus i Maria są ubrani.
Mirror images of each other.
Są swoimi lustrzanymi odbiciami.
The mind sees what it chooses to see.
Umysł wybiera, co chce widzieć.
And venturing into the even more bizarre, uh, notice how Jesus and Mary appear to be joined at the hip and are leaning away from each other as if to create a shape in the negative space between them.
A teraz coś bardziej niezwykłego. Zauważcie, jak Jezus i Maria Magdalena stykają się biodrami, a jednocześnie odchylają od siebie. Spójrzcie na tło między nimi. Leonardo daje nam kielich.
Leonardo gives us the chalice. Yes, oh, and Robert, uh, notice what happens when these two figures <laughs> change position.
Zauważ, Robercie, co się dzieje, gdy przesunie się postać Marii Magdaleny.
Just because Da Vinci painted it doesn't make it true.
To, że Da Vinci tak to namalował, nie znaczy, że to jest prawda.
No, but history, she does make it true.
Nie, ale historia. Ona czyni to prawdą.
Now, listen to this. It's from the Gospel according to Philip.
Posłuchajcie tego. Z Ewangelii według Filipa.
Philip?
Yes, it was rejected at the Council of Nicaea, along with any other Gospels that made Jesus appear human and not divine.
Odrzucono ją na Soborze Nicejskim wraz z innymi, w których Jezus wydawał się bardziej ludzki niż boski.
And the companion of the Savior was Mary Magdalene.
A towarzyszką Jezusa była Maria Magdalena.
Christ loved her more than all the disciples and used to kiss her
Chrystus ukochał ją bardziej niż innych uczniów i całował ją.
But this says nothing of
on the...
Ale tu nie ma mowy o małżeństwie.
marriage.
Well, actually, um, Robert,
Cóż, tak naprawdę... Robercie? W tamtych czasach słowo towarzysz oznaczało współmałżonek.
Actually, in those days, the word companion literally meant spouse.
and this is from the Gospel of Mary Magdalene herself.
A to jest z Ewangelii samej Marii Magdaleny.
She wrote a gospel?
Ona napisała Ewangelię?
She may have.
Mogła.
Robert, will you fight fair?
Walcz fair play.
She may have.
Powiedziałem mogła.
And Peter said, did he prefer her to us?
A Piotr spytał, czy on woli ją od nas?
And Levi answered, Peter, I see you contending against a woman like an adversary.
A Lewi odpowiedział, chcesz walczyć z kobietą niczym z przeciwnikiem.
If the Savior made her worthy, who are you indeed to reject her?
Jeśli Jezus uznał ją za godną, kim jesteś, aby ją odrzucać?
And then, my dear, Jesus goes on to tell Mary Magdalene that it's up to her to continue his church.
A później Jezus mówi Marii Magdalenie, że to ona będzie przewodniczyć jego kościołowi.
Mary Magdalene, not Peter.
Maria Magdalena, a nie święty Piotr.
The church was supposed to be carried on by a woman.
Głową kościoła chrześcijańskiego miała być kobieta.
Few realize that Mary was descended from kings, just as her husband.
Maria pochodziła z dynastii królewskiej, tak jak jej mąż. A teraz, moi drodzy,
Now, my dear, the word in French for Holy Grail,
jak jest święty Graal po francusku?
Le Saint Graal.
Le Saint Graal.
in Middle English, Sangreal, of the original Arthurian legend.
W średniowiecznym angielskim Sangreal z legendy o świętym Arturze.
Now, as two words.
Teraz rozbijmy to na dwa słowa.
Can you translate for our friend?
Przetłumaczy pani Robertowi?
Saint Real, it means royal blood.
Saint-Real oznacza królewska krew.
When the legend speaks of the chalice that held the blood of Christ, it speaks, in fact, of the female womb that carried Jesus' royal blood.
Gdy legenda mówi o kielichu, w którym była krew Jezusa, faktycznie mówi o łonie, które nosiło potomka królewskiego rodu Jezusa.
But how could Christ have a bloodline unless...
A jak mógł Jezus mieć potomka?
Mary was pregnant at the time of the crucifixion.
Maria Magdalena była w ciąży, gdy Jezusa ukrzyżowano.
For her own safety and for that of Christ's unborn child, she fled the Holy Land and came to France.
Dla bezpieczeństwa swego i nienarodzonego dziecka, Jezusa, Maria Magdalena uciekła z Ziemi Świętej do Francji.
And here it is said she gave birth to a daughter, Sarah.
Tutaj urodziła córeczkę Sarę.
They know the child's name.
Znane jest imię tego dziecka?
A little girl.
Dziewczynka. Tak.
If that were true, it's adding insult to injury.
Jeśli to prawda, to pogarsza ona całą sprawę.
Why?
Dlaczego?
The pagans found transcendence through the joining of male and female.
Poganie zbliżali się do Boga poprzez połączenie mężczyzny i kobiety.
People found God through sex.
Znajdowali Boga poprzez seks?
In paganism, women were worshipped as a route to heaven.
Poganie czcili kobiety jako ścieżkę do nieba, lecz dzisiaj to Kościół ma na to monopol, poprzez zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa.
But the modern church has a monopoly on that in salvation through Jesus Christ.
And he who keeps the keys to heaven rules the world.
A ten, kto ma klucze do nieba, rządzi światem.
Women, then, are a huge threat to the church.
Dlatego kobiety stanowiły zagrożenie dla Kościoła.
The Catholic Inquisition soon publishes what may be the most blood-soaked book in human history,
Katolicka inkwizycja opublikowała księgę, którą można nazwać najkrwawszą w historii.
The Malleus Maleficarum.
Malleus Maleficarum.
The Witch's Hammer.
Młot na czarownicę.
It instructed the clergy on how to locate, torture, and kill all free-thinking women.
Książka ta uczyła księży, jak odnajdywać, torturować i zabijać wszystkie kobiety wolnomyślicielki.
In three centuries of witch hunts, fifty thousand women are captured, burned alive at the stake.
Przez trzy stulecia polowań na czarownice schwytano pięćdziesiąt tysięcy kobiet, które spalono żywcem na stosie.
At least that. Some say millions.
Są tacy, co twierdzą, że były ich miliony.
Imagine then, Robert, that Christ's throne might live on in a female child.
Wyobraź sobie, Robercie, że dynastia Jezusa mogłaby przetrwać w dziecku płci żeńskiej.
You asked what would be worth killing for.
Pytała pani, co ma taką wartość, że można dla niej zabić.
Witness the greatest cover-up in human history.
Oto jest największa mistyfikacja w historii ludzkości.
This is the secret the Priory of Sion has defended for over twenty centuries.
Oto sekret, którego strzegł zakon Syjonu przez ponad dwadzieścia stuleci.
They are the guardians of the royal bloodline,
Oni są strażnikami królewskiej linii krwi.
keepers of the proof of our true past.
Strzegą dowodu na naszą prawdziwą historię.
They are the protectors of the living descendants of Jesus Christ
Chronią żyjących potomków Jezusa Chrystusa i Marii Magdaleny.
and Mary Magdalene.